Stołówka szkolna. Czemu w niej zawsze tak śmierdzi? Ciekawe, co dzisiaj na obiad. No nie, no, no to, to są chyba jakieś żarty. Czy mnie dalej trzymają halucynacje po tym, jak dostałam piłką w głowę od Parkera na WF-ie? No tak, no wiem, że jem strasznie malutko. Um, ale ja nie jestem jak inne dziewczyny. Ja jestem taka malutka i niziutka i jem bardzo mało. Popatrz, jak mało jem. Czy ona kiedykolwiek się tak przymknie trochę? Nieważne. Ej, to prawda, że bardzo mało jem? Spójrzcie, jak mało. No patrz, jak mało, patrz. A, daj mi spokój. Hejka. Czy to jest naprawdę nasz dzisiejszy obiad? On tak wygląda? No niestety, jest dosyć podły w smaku też. E, to może ja dzisiaj nic nie zjem? Wiesz, w tej szkole były gorsze obiady niż to. Da się przeżyć. Um, to stanę w kolejce. No, co tam Grażynka ugotowałaś dzisiaj? No, co tam ugotowałaś, co tam? Grażyna! Co to za paskudztwo? Władek, jak ci się coś nie podoba, to idź i sobie sam ugotuj. Jasne? Grażyna, ale to naprawdę kiepsko wygląda, no przeszłaś samą siebie. Nigdy wybitną kucharką nie byłaś, no ale dzisiaj to już tragedia. Władek, idź mi stąd. Uwielbiam tą szkołę. Dobra, zaufam ci, Grażynka, ale to tylko dlatego, że te obiady są darmowe. Przecież one nie są darmowe, gamoniu! No są, są, przestań kłamać, no nałóż mi jakąś taką małą porcję, no nałóż. Przymykałam na to oko i dawałam ci te obiady, ale dzisiaj to już koniec! Jesz największą porcję ze wszystkich. Nie ma obiadów za darmo. Jak chcesz obiad, to musisz za niego zapłacić. Co? Ech, sorry, sorry Grażynka, ja mam po prostu uczulenie na słowo zapłacić. Wiesz jak to jest. Ale dobra, nie chcesz mi dać darmowego obiadu? To nie! To nie! Mm, Dzień dobry. Proszę, twoja porcja. Mm, <laughs> fajnie wygląda. Um, a, a mogę panią zapytać, co to jest? Czyli nie mogę. Hmm, Okej. To wygląda naprawdę obleśnie. Oj tam, oj tam, no naprawdę mogło być gorzej.
Um, to tobie tak głośno w brzuchu burczy? No właśnie zaczęło, tylko nie wiem dlaczego. Luke, to naprawdę źle brzmi. No wiem, przecież słyszę! Nie no, ale nie ma opcji, że ja będę jeść to paskudztwo. Dbam o linię, liczę kalorie i te sprawy. A to wygląda jak coś, przez co miałabym mieć później problemy żołądkowe. Dobrze podsłuchałem? Przez przypadek oczywiście. Y, Nie będziesz tego jeść? No, oczywiście, że nie. Aha, aha. Czyli mogę sobie zjeść twój obiad? Um, no, tak? Świetnie. Dzięki. Nasz WF-ista jest naprawdę dziwny. No, no ja naprawdę nie wiem, czemu mi tak burczy. No Luke, spokojnie, przecież nic się nie dzieje. Może jesteś dalej głodny. Zjedz może jeszcze trochę. Bol, bol? A Bulbul to gdzie dziewczynę zgubił? <gasps> Może się rozstali. Gdyby się rozstali, to Bulbul na pewno nie byłby w tak dobrym humorze. Bal, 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 bal. Bal, bal! Już ci daję obiad. Twój obiad. Bol. Bol? Eee, Ból, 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 ból! Za mało mi płacą w tej pracy. Mm, ból, ból. Ech. Ból, ból. Chodź, Bulbul, siadaj z nami. Bol, bol. Serio ci burczy w tym brzuchu. Gdzie zgubiłeś dziewczynę, Bulbul, co? Bol, bol. Bol, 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 bol. Bol, bol. Ta, super historia, Bulbul. Szkoda tylko, że nie do końca ją rozumiemy. Czym bały? Bulbul, ty mówisz?
Ty mówisz? Naprawdę?
Stary, od kiedy? A, bol, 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 bol. Mnie naprawdę chyba halucynacje od tego WF-u trzymają. Słyszeliście to? No nazwał nas cymbałami. A, bal, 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 bal. Oho, idzie strażnik Teksasu. Powiesz mi może, dlaczego twoje krzyki słychać aż na korytarzu? Bol, bol. Do dyrektora. W tej chwili! Bal, bal, bal! Za pięć minut koniec przerwy, więc już więcej dzieci jeść nie będzie. Ach, to pójdę to wyrzucić.
Bal, bal, bal! No to Bulbul ma przekichane. Eee, Bulbul! Bulbul! Wracaj tu! Eee, Bulbul! Bulbul! Czy on już do reszty zwariował? Jak ja go zaraz złapię! Czy mówiłam już, że za mało mi tutaj płacą? Nie mam już siły do Bulbula. Ej, wiecie co, bo, bo ja słabo się czuję trochę. Może po tym jedzeniu? No, no chyba tak. Czy ciebie zawsze musi spotykać coś złego? Nie wiem, chyba taki mój urok już. Luke! Luke, ty, ty zemdlałeś? Czasami nie wierzę, że przyjaźnię się z nim całe życie. Nie, po prostu coś się źle poczułem. Em, do pielęgniarki. Do pielęgniarki. Luke, twój naszyjnik! Luke! Jakim cudem jeszcze nie zwariowałam w tej szkole?